Ewangelii, według świętego Mateusza. Oto, anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dzieci i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dzieci i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka. Z Egiptu wezwałem syna mego. A gdy Herod umarł, oto Józefowi w Egipcie ukazał się anioł pański we śnie i rzekł. Wstań, weź dzieci i jego matkę i idź do ziemi Izraela, bo już umarli ci, którzy czekali na życie dziecięcia. On więc wstał, wziął dzieci i jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. Lecz gdy posłyszał, że w Judei panuje Archealos, w miejsce ojca swego Heroda, bał się tam iść. Otrzymawszy zaś we nakaz, udał się w stronę Galilei. Przybył do miasta zwanego Nazaret i tam się osiadł. Komu zagrażało niebezpieczeństwo? Jakie niebezpieczeństwo zagrażało Panu Jezusowi? Kogo Pan Bóg zaangażował, aby ochronić Pana Jezusa przed niebezpieczeństwem? W tym fragmencie Ewangelii usłyszeliście o świętym Józefie. W kościele nazywany jest często opatrznościowym stróżem świętej rodziny. Jak myślisz, dlaczego? Widzimy, że Pan Bóg czuwał nad swoim synem i opiekował się nim. Troskę o bezpieczeństwo powierzył świętemu Józefowi, który, posłuszny wezwaniom Anioła, ochronił pana Jezusa przed śmiercią.